Pamiętasz czas matur i te kasztanowce, jak pięknie zakwitły i jaki był ich zapach? Jak w cieniu ich liści dyskusje się tliły. Po latach z matury zostały tylko wspomnienia i tylko czar kasztanowców się nigdy nie zmienia. Uchroń wspomnienia i matury, zadbaj o kasztanowce. Zwalcz ich największe zagrożenie – szrotówka kasztanowcowiaczka. Tedan.pl to twój partner w ochronie kasztanowców. Zgłoś się do nas, kiedy nie jest jeszcze za późno. Wykonujemy usługi polegające na montażu opasek lepnych, pułapek feromonowych i innych zabiegów chroniących kasztanowce. Broń się przed szrotówkiem. Wejdź na stronę www.tedan.pl. Tedan.pl. Walczymy o piękne kasztanowce. A co się stanie ze szrotówkiem, jak dopadnie go tedan? To będzie szrotówka już ostatnia wola, żeby pochować go w cieniu kasztanowca.